Gdyby ktoś nie wiedział, znajdujemy się na terenie sołectwa Brzeżany w powiecie górowskim, województwo dolnośląskie. To właśnie tutaj powstał świeżo wybudowany obiekt nakładem pracy miejscowych społeczników. Boiska mają wymiar trzynaście na około trzy i pół metra. Place do gry są trzy. Bardzo fajna nawierzchnia, bardzo fajne deskowanie. To tutaj miłośnicy gry w petanki z Leszna i z góry mieli okazję niedawno się bawić. Infrastruktura dopiero co jest w planach, niemniej jednak kawałek wiaty już mają. Jest się gdzie schronić przed deszczem. Nawierzchnia, którą tutaj sobie zafundowali, mniej więcej ma taką strukturę. Jest to gruz bazaltowy, przepraszam, granitowy. Jego frakcja jest bardzo fajna, sympatyczna, jest twardo. Grali już tutaj, mieli jakiś mini turniej i zapewne będą spotykać się w wolnych chwilach, niekoniecznie w weekendy, ale również przy okazji jakichś dni w tygodniu, kiedy będzie im się chciało pograć. Zapewne w niedalekiej przyszłości obok tej wiaty powstanie jakieś ognisko albo grill. Miejsca jest sporo. Będzie tutaj dużo zieleni i naprawdę oby takich miejscówek powstawało jak najwięcej. Obrzeże bulodromu bardzo solidnie wykonane, deska ponad trzy centymetry grubości, zakonserwowana, z tyłu wbite paliki, żeby to się nie rozjeżdżało. Rama bardzo solidna, konstrukcja naprawdę palce lizać. Tam znajduje się świeżo wybudowany bulodrom. Zanim on jednak powstał, grano w kulki w bezpośrednim sąsiedztwie tego terenu. A mianowicie tutaj, u pana, u kolegi Marian Polskiego.
Boisko, jak widać, ma całkiem sympatyczną nawierzchnię. Długości niekoniecznie, ale cóż więcej trzeba, żeby sobie potrenować. Nawet miejsce do wykonywania rzutów jest. Nie jest co prawda to okrąg, ale dość osobliwe.